Dobra, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tu mamy kolegę piąty grudzień dwa tysiące trzynasty dołączył. Holender, tak? Jak dobrze widzę. J D M Master. Gra jakiś taki ruch, który jest obroną Pirca. No i dobra, zobaczmy, co my tutaj mu zagramy. Myślę, że zagramy ruch po prostu D cztery i ustawia taką strukturę mm, troszkę z tym smoczym gońcem, tak? Mm, może spróbujemy sobie zagrać przez ruszek yy, koń. Koń na C trzy i ustawimy sobie tutaj piona na F cztery, żeby tutaj od razu kolegę atakować. Tu wyjdziemy skoczkiem. Mogę sobie wzmocnić. Ok, bo to będzie podwójny atak na tego piona. Ja nie mam go jak obronić, chyba że pójdę tu. I na to jest tu. Ale na to nie mam co zrobić. Hmm. No dobra, ale jak go po prostu tak obronię, to nie działa? Działa. Działa, bo nie może wybić. Hop. No bo na koniec bije, bije się hetmanem. Także tak to wygląda. No dobra, to myślę, że musimy wzmocnić tego piona, nawet kosztem wybicia gońcem i popsucia struktury. Taki jest plan. Tu zaraz byśmy wygonili. O, taki atak. W ogóle już tak szybko. E pięć nie sądzę, żeby to był taki dobry ruch, ale dobrze. Tu, na to, tu, wieża. Ok. A co na taki ruch? Na to bicie jest bicie tu po prostu. Na taki ruch, a na to bicie jest bicie tu. Jest ok. Wszystko się zgadza. Chociaż dosyć skomplikowane warianty się robią. Taka dosyć zadymiarska pozycja, bym powiedział. Na bicie jest bicie. Okej. Ja liczyłem, że tu się nic nie dzieje. Że tu się nic nie dzieje na taki ruszek. Chyba że hetman wchodzi z tempem. Uuu, to przeoczyłem. To przeoczyłem. Mhm. Szach. Mogę się wrócić i on najwyżej mi skubnie tego piona. No jak pójdę tu, on pójdzie tu, ja pójdę tu, to chyba jest lepsze. Tu. Chyba jest to lepsze. Oj, nie widziałem tego. Nie widziałem tego. Mhm. Co na bicie?
Dobra, spróbujmy, żeby tutaj ta struktura była gorsza. I nabicie. A co nabicie tu? Bicie tu. I na to, tu, tu. Nie, no to nie może być takie dobre. Tu w ogóle na widły można wjeżdżać. Aha. No i to chciałem zagrać. Tu. Zamykamy tego gońca i jednocześnie też ym, ten hetman będzie miał dosyć ciasno tutaj. Tu, a nabicie jest tu. Dobra, zagrajmy taki ruch. A nabicie tu, na to. A może to działa? Kurczę, nie wiem. Tu. Może po prostu wybiję tam. I na to. Może tu. I na takie bicie ja pójdę tam już. Podoba mi się ten ruch. Bardzo jest na aktywność. On co prawda wybija tego słabego... Yy, nie będzie miał tego słabego piona, ale ja za to wchodzę z szachem. I on odchodzi, no to dostaje mata. To nie może tak. Nabicie szach, jak odchodzi tu, no to ja wchodzę tu, tu i tu się pakuje wieżą. To też nie jest takie dobre. Ten hetman nie ma jak tutaj zaszachować za bardzo. Musiałby być... No nie ma jak. Musiał być tu, żeby wejść tu, a tu nie może, bo go nie spilnuje. Także robi się bardzo, bardzo dynamiczna, ciekawa pozycja z kolegą z Holandii. Z Holandii. Ciekawe, czy wybije. Wybił. I co na takiego szacha zrobi? Dobrze. Szach. No chyba musi tu, nie? Tu. Tu. Nabicie. A może po prostu tu. Tu. Nie, bo to wchodzi to. A co tu się dzieje po takim ruchu? Po taki ruch. Szach. Tu. Na to.
Koń na to jest to. Dobra. Wejdźmy tak. W takim razie. I nabicie tu. A może mam szach tu? Ale tylko, że na odejście ja nie mogę bić yy, hetmanem tak czy siak. Dobra, a wejdźmy wieżą. Zobaczmy, czy to działa. On pewnie odejdzie sobie tym królem tu, no ale ja wtedy mogę wejść gdzieś z szachem, tak? Jak dobrze patrzę. A ciekawa pozycja. No bo tu nie może tym królem iść. Może tylko tu i tu. Na to tu będzie miał szacha, więc pewnie pójdzie tu, ale to może tutaj też wchodzić pod jakieś motywy typu szach. Okej, na wymianę gra hetmanów i chyba słusznie. Tu, tu. To ja może po prostu wybiję. Co się dzieje na bicie? No on schodzi pewnie tu. A jak ja gram tu? Gdzie tam? Ja gram tu. A co jak ja zagram tu? Dobra, może nie kombinujmy i zagram tak. Mogę mieć po prostu lepszą końcówkę chyba z pionem więcej, jak dobrze widzę, bo jak on mi zejdzie tu, ja mogę wybić hetmana, wybić i na to przejść sobie tu, wieżą. I powinienem mieć dużo przyjemniejszą tą końcówkę, bo on ma te piony słabe yy, i będzie łatwiej je zaatakować. O! Czemu on nie odszedł królem? Co tu się wydarzyło? Dobra, przegląd partii. Zróbmy szybki przeglądzik partii. Co tu się wydarzyło? osiemdziesiąt dziewięć procent dokładności, przeciwnik siedemdziesiąt trzy procent. No dobra, to zacznijmy, zacznijmy sobie od... Okej. No dobra, czyli tutaj się w porządku ustawiałem. Taki F M Marcin Molenda podobną rzecz na Sycyla, co prawda, um, sugerował, żeby się ustawiać przez skoczek i przez F cztery, ale tutaj też fajnie poszło. No i to mi się tak nie podobało. Tu co było lepsze? Pewnie wybicie. Aha.
Czyli bicie tu i dopiero wyjście gońcem. Ok, rozumiem. Ja poszedłem jednak tak, tu i dostałem tego szacha, który jest błędem. A co powinien zrobić? Zasunięcie gońcem? No i co na taki ruch? Skoczek D pięć. A, i tu i zaraz na widły. A, no tak, to ma sens. To ma sens, ewidentnie. Mhm. Hop, hop. No, ale tutaj już, tu już mi się podobało. Tu jeszcze rozważałem ruch taki typu tu. Ale to chyba jest gorsze. A tu hetman. Hetman D trzy w ogóle, jakie dobre. Genialny ruch. Zdarza się czasem. Szach. Bicie koniem. Wejście wieżą, też genialny ruch. Wspaniały. Wspaniały, przepraszam. I na to, to już mi się nie podobało. Ja myślałem, że on po prostu najzwyczajniej w świecie zejdzie y, tu. Ale chyba dostał właśnie gońca tu. I musiał... Tu nie może zejść, bo jest matowany. Więc musiałby zejść tu. A tu jest szachowany. A jakby od razu szedł tu, to dostaje szacha. Nie, co tu ma jest najlepsze? Wieża bicie, a co na wieżę? Tu. No i jest to lepsza poza ogólnie. Mhm. I przeciwnik się poddał, bo na króla... Co bym tutaj mógł zrobić? Wieża bije. O, może nie tak. Wieża bije. Hetman bije. Wieża D jeden. Hetman. Czemu? A czemu nie odejdzie jakoś gdzieś tu? A, bo dostaję mata. Okej. No to niezła partyjka. No to niezła partyjka. I tutaj się rywal poddał. Także dziękuję za oglądanie i jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę albo subika. No i do następnego razu. Pa, pa!